Dzień dobry Państwu, Adam Pawłowski,
Dobry. Lechosław Olszewski.
a z nami Virgile Joly, Rouge z rocznika...
2020.
Tak? Jesteśmy pewni?
Tak, tak mi Korek powiedział.
A, okej, no dobrze. Jesteśmy we Francji, na południu, w Langwedocji. Byliśmy już niedaleko w naszych klubowych wycieczkach. Piliśmy bodajże Merlota stamtąd właśnie.
Merlota, tak. Mhm.
Od Mas de Dumas Gassac. Z piękną historią i tutaj mamy wino znowu z bardzo ładną historią francusko-polską, prawda?
Totalnie, totalnie, ale jeżeli mówimy o szczepach, które się znajdują w tym winie, no to tutaj mam do czynienia bardziej z tradycyjnymi odmianami, aniżeli Merlot, które było trochę takim no, twistem langwedockim.
No tak, ale tam mieliśmy parcelę, która miała mieć charakterystykę Bordeaux, więc to Merlot było jak najbardziej na miejscu, prawda?
Tak.
A tutaj raczej mamy taki kupaż, który jest charakterystyczny raczej dla Rodanu znowu, a nie dla Langwedocji.
Tak, no jeżeli byśmy... Wydaje mi się, że to jest... Oczywiście kojarzymy z Rodanem ten kupaż, no bo to jest syrah, grenache, cinsault. Jeżeli bym na tym poprzestał, no to byśmy byli w Rodanie, ale pojawia się jeszcze jeden szczep, który jest bardziej typowy dla Langwedocji. No i oczywiście też dla Hiszpanii, czyli Carignan albo Cariñena, który dodaje tutaj swój charakter i wina z Langwedocji, one oczywiście mogą być porównywane, ale nie powinny być wrzucane do tego samego worka, co wina z Doliny Rodanu.
Mhm. Mhm.
Totalnie, no ale Langwedocja, przeogromny region, największy region winiarski we Francji, tak, 300 tysięcy hektarów winnic. Mamy do...
No właśnie, bo w większości jednak pewnie kojarzycie Langwedocję z winami raczej średniej jakości niż winami jakościowymi, bo to takie zaplecze w zasadzie dla tanich win nie tylko dla Francji, ale w zasadzie dla całej Europy, prawda?
Totalnie i mamy do czynienia w ostatnich dekadach z ogromnym wzrostem jakości za sprawą modernizowania się też dużych przedsiębiorstw winiarskich w Langwedocji, które niegdyś produkowały morze wina takiego bezimiennego, które było później transportowane w jakichś większych kontenerach, niekoniecznie butelkowane, ale ostatnie, myślę, takie dobre 20-30 lat winiarstwa, no to jest raczej zorientowanie się na takim winie współczesnym z użyciem nowoczesnych technik, z użyciem sprzętu pozwalającego na wytwarzanie wina w powtarzalnej jakości, ale nie wykraczającym ponad pewien pułap cenowy.
Mhm.
Więc Langwedocja jest chyba najlepszą taką półką, gdzie byśmy szukali we Francji jakości do ceny.
Mhm. Mhm. No właśnie, bo też trzeba powiedzieć, że ta Langwedocja ze względu na ten duży obszar ma bardzo różne miejsca. W większości Langwedocja ma klimat śródziemnomorski, ale to jest obszar bardzo górzysty i tutaj też mamy do czynienia właśnie z takim miejscem, płaskowyż Larzac, to jest na północny zachód od Montpellier, czyli jesteśmy w zasięgu, widzimy wzrokiem Morze Śródziemne, ale z drugiej strony jesteśmy na wysokościach pomiędzy 400 a 700 metrów. Niektóre winnice są nawet na wysokości 1000 metrów, więc z jednej strony mamy ten ciepły klimat, a z drugiej strony mamy bardzo wysoką amplitudę nocnych temperatur. Tak? Temperatura spada bardzo nisko, po czym wychodzi bardzo, bardzo wysoko.
Plus Langwedocja też charakteryzują wiatry. Jest tam wiele wiatrów, które przychodzą albo z nad Afryki, albo z masywu centralnego.
Mhm.
Jedne są zimne, drugie są ciepłe. Te takie, powiedzmy w cudzysłowie, halne langwedockie też się zdarzają i one mocno wpływają na to, jak na życie winorośli i na wino.
Mhm.
Ten zestaw szczepów, które mamy w tym winie, to jest taka lista, powiedziałbym, idealnych szczepów śródziemnomorskich, które lubią ten klimat, gdzie jest okres wegetacyjny bardzo długi, to lato przysłowiowe jest długie, ciepłe i suche, dlatego tam wyjeżdżamy na wakacje, nawet w październiku, dalej jest ciepło i można się zamoczyć w morzu.
Mhm. Mhm.
I te szczepy, te odmiany, one nie potrzebują za dużo za dużo wody, one nie są takie wymagające i kapryśne. I w zamian za to, co dostają od natury, one oddają dużo owocowości, takiego trochę naturalnego, rustykalnego charakteru. I będziemy tutaj poszukiwali na pewno tego ciężkiego bardzo do określenia terminu garrigue.
No właśnie, powiedzmy jeszcze o dwóch rzeczach. Po pierwsze, że to nie jest przypadkowa winnica. Wybraliśmy ją także z tego powodu, że jest to Virgile Joly, to jest jeden z pionierów uprawy organicznej i biodynamicznej w Langwedocji. To po pierwsze. Po drugie, nieprzypadkowa winnica, dlatego że powstała o niej książka. Jeden z dziennikarzy brytyjskich przez rok spędził właśnie czas w tej winnicy i te swoje doświadczenia opisał na początku XXI wieku. No i po trzecie, mamy tutaj ten trop polski, o którym mówiłem, prawda?
Totalnie, totalnie. Mamy żonę Virgila, Magdę Bogucką,
Mhm. Tak.
no, która jest no, immanentną częścią tego projektu.
<laughs> No właśnie. Więc mamy małżeństwo polsko-francuskie, organiczną uprawę, bardzo ciekawe położenie winnicy. Zobaczmy, co mamy w kieliszku.
Mamy ten głównie
Mhm.
czerwony z takim lekkim niuansem czarnego owocu, który jest bardzo dojrzały, dosłoneczniony, który jest na granicy takiej konfitury. Nie przekracza tej granicy, pozostaje w takiej aromatycznej słodyczy, ale nie idzie w jakąś taką dżemowość. A na pewno jest taka nuta lekko ziołowa, ziemista i to jest właśnie ten garrigue.
Garrigue.
Garrigue. Garrigue, jak się degustuje wino z winiarzami z Langwedocji czy z Rodanu, to oni w zasadzie co drugim zdaniu używają ten garrigue. Garrigue to jest taka formacja dziko rosnąca, roślinna, tak? To są wszelkiego rodzaju takie krzewy, kwiaty, to wszystko na takim mocno spalonym słońcem terenie, na takiej suchej glebie w basenie Morza Śródziemnego i możemy tutaj wyłapać te niuanse. Ja tutaj wyczuwam taki liść laurowy, troszeczkę jakiegoś takiego tymianku, pieprz, taki świeżo mielony, czarny i taka nuta po prostu dogrzanej słońcem ziemi.
Mhm. No właśnie, czy jakby bardzo fajne i myślę sobie, że to jest bardzo interesujące w tym winie, że z jednej strony mamy taki bardzo słodki nos, dojrzały, tak, aż po prostu ta dojrzałość owoców aż bucha w nosie, ale w ustach mamy jednak taką wiśniową pestkowość, tak, mamy kwasowość, ono jest żywe, świeże, w ogóle nie jest ospałe. Wydawało nam się, nawet powiedziałeś o tych nutach takich dżemowych, tak? Nie jesteśmy zupełnie jakby w tych rejestrach. Usta są po prostu sprężyste, naprawdę zaskakujące.
Tanina obecna, wyraźna, ale niebolesna. Ten grenache, który zwykle właśnie poleruje tą taninę, on zrobił tutaj świetną robotę i tak wypełnił to właśnie tą pijalnością, słodyczą i nie dał temu winu skręcić właśnie w tą stronę szarpliwości.
Mhm.
Nadal mamy wino gładkie, ale charakterne. Mamy wino owocowe, ale nie dżemowe.
Mhm.
Więc w takim ciepłym klimacie łatwo jest pójść o ten krok za daleko, postawić tą nogę za tą linią wina przesadzistego. To wino zostało w tych swoich ryzach owocowo harmonijnych i zresztą to małżeństwo raczej jest jednym właśnie z prekursorów tego stylu, takiego powiedziałbym bardziej powściągliwego, nie aż tak wyrazistych win alkoholowych, gęstych, mocarnych, bo równie dobrze można zrobić to w Langwedocji.
Mhm. No właśnie, bo z jednej strony tu mamy sporo alkoholu, bo jego jest aż 14,5%, ale w ustach w ogóle byśmy nie powiedzieli, że to ma tyle alkoholu.
Nie ma to znaczenia. Nie.
To jest raczej w takich rejestrach lekkich czy eleganckich, tak? Jesteśmy gdzieś tutaj, a ten alkohol nie powoduje tej przysadzistości, tak? Czy moim zdaniem ospałości, a tutaj w ogóle tego nie ma. To jest świetne, żywe letnie wino?
To, co jest tym wspólnym mianownikiem tego takiego basenu Morza Śródziemnego w kontekście win czerwonych, no to jest zdawkowy albo wręcz tylko symboliczne użycie nowych beczek do dojrzewania win.
Mhm.
Te wina po prostu mając tą swoją ekspresję naturalną i tą owocowość, aromatyczną słodycz, one nie potrzebują już tego dodatkowego stopnia czy słodyczy, czy aromatyki pochodzącej z dębiny i to też pozwala w dużej mierze utrzymać je w dosyć racjonalnej cenie. Bo to wiadomo, że nowa beczka sporo dodaje do finalnej ceny wina.
Mhm.
I te wina tak, leżą w beczkach, ale raczej w większych rozmiarów i po to tylko, żeby raczej się złagodzić przed zabutelkowaniem. Albo jak w przypadku tej rodziny również wykorzystuje się inne zbiorniki, czy to betonowe, cementowe i również jaja też tam się pojawiają.
Mhm. Z czym byśmy to podali, bo to na pewno jest dobry partner dla jedzenia.
Totalnie, absolutnie. I jeżeli byśmy byli w regionie, no to na pewno tutaj wszelkiego rodzaju cassoulet.
Mhm.
Cassoulet, czyli takie ala gulaszowe potrawy, które bazują na fasoli, bazują na różnego rodzaju mięsach, ale raczej to będą bardziej takie poprzerastane cięcia, które są długo gotowane, więc takie rozpadające się, dobrze doprawione, nie tylko przyprawami, ale ziołami.
Mięsach.
I wino wpisuje się aromatycznie i smakowo w tego typu gastronomię. Więc zdecydowanie mięsna. Jeżeli byśmy mówili o wegetariańskich odmianach, no to byśmy musieli iść w stronę grzybowo, taką korzeniową,
Mhm.
pieczonych jakichś buraków, tego typu.
Ale nie myślisz, że to wino dobrze by się też sprawdziło z potrawami z grilla? Myślę, że kiełbasa z grilla i to wino?
Absolutnie. Tak. Karkówka, kiełbasa, klasyki polskiego grilla.
No naprawdę, jeżeli jeszcze macie okazję zrobić grilla w ogródku czy na balkonie, wybierajcie to wino. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o łączeniu wina z jedzeniem, zapraszamy do oglądania naszych filmów, a jeżeli chcielibyście dostać od nas takie właśnie wino, subskrybujcie nasze zestawy 2 lub 4 butelki co miesiąc. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.